Cześć. Dzisiaj mam taki pomysł na test powłok ceramicznych oraz wosków. Mamy tu tak. Grawon, Grawon Light to są powłoki ceramiczne, wosk twardy, jakiś tam, kolejny twardy wosk z politurą. No i tu jest wosk plus koloryzacja, regeneracja. Takie 5 środków wygrzebałem w garażu i zrobimy testy. Podzielę, znaczy najpierw tą maskę przygotuję, znaczy ten element przygotuję, przepoleruję ją, odtłuszczę, podzielę na kawałeczki i zastosuję każdy z tych preparatów zgodnie z instrukcją obsługi. Zostawię na parę dni, tak naprawdę na minimum te 8 dni bodajże, tak, bo tyle chyba potrzebuje grawon, żeby się w pełni utwardził. I po tych 8 dniach zacznę znęcać się nad tym elementem i zobaczymy, jak to wygląda, czy są jakieś różnice. Więc jeśli macie pomysł na to, jak się można poznęcać, napiszcie w komentarzu i wykonamy taki test. A teraz się zabieram za przygotowanie tego i zobaczymy, co będzie dalej. No dobra, element mam już podzielony. Opisałem sobie, odtłuszczony, wypolerowany. I okej. <clears throat> Wprowadzimy jeszcze jeden środek. Mianowicie pastę polerską Manzerna, którą cały element przygotowałem. Zmyłem go. Teraz jeszcze raz przejechałem ten kawałeczek tylko tą pastą. I patrzmy, dobra, bo to już przejechałem, więc tu gdzieś tam nie ukryjemy niczego. Jak widać, rysy są. Nie ma tu co ukrywać. Ja gdzieś tam bardzo mocno tutaj też nie darłem. Nie o to chodzi. Następnie tutaj mamy rysu. Jak widzicie, wszędzie są. Tu również. Każdy element tak samo wygląda. Tu jest różnica, bo tu na tym kawałeczku nie ma bezbarwnego z brokatem.
Tak to mniej więcej wygląda. Ale element tak samo porysowany, no tylko tu jest brokat. Tu tego brokatu nie ma. Ok, i to będzie tak. T-Cut, Nigring, Turtle Wosk, Gravon Light i Gravon. Dobra, aplikuję środki i za chwilę zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda po pierwszych warstwach. No dobra, mamy to. Pierwsze dwa z racji tego, że trzeba szybko je docierać zaraz praktycznie po nałożeniu 3-5 minut, więc je już nałożyłem oraz dotarłem. Różnic no, się nie zobaczy. Tu mamy wosk, ten turtel, więc on już prawie wysechł. Tu mamy ten Nigring, też prawie jeszcze troszeczkę. No i ten T-Cut, ten najświeżej kładłem, także ten jeszcze musi chwilę pobyć. I to tak. Gęsty, spoko. Bardzo rzadki, to jest po prostu prawie że jak woda. No i ten jest troszeczkę gęstszy w konsystencji. Tak to na chwilę obecną wygląda. Jak dotrę to te elementy, to jeszcze rzucimy okiem na to, a potem to już będą sobie stały i czekały na... No dobra, środki mamy zaaplikowane. Tu już mamy to na gotowo, powiedzmy. Tak wygląda Gravon. Tak wygląda Gravon Light. Tak wygląda wosk Turtle. Tak wygląda Nigring politura. No i T-Cut. Jakiegoś szału. Cudów nie ma. Rysy jak były, tak są. Nic się tu nie zmieniło. Ciężko mi tutaj coś powiedzieć. Jak dla mnie to między jednym a drugim preparatem żadna różnica. Ale to sami będziecie oceniać w późniejszych filmach. Dobra, na te dwa elementy jeszcze czekamy, bo muszę pokryć to trzema warstwami. Także najszybciej, wiadomo, woskami cokolwiek zrobić. Ceramiką dużo dłużej, bo trzeba nie dość, że odczekać pomiędzy warstwami, to jeszcze trzeba potem poczekać do utwardzenia, a w przypadku wosku jedna warstwa, docierasz, sprawa załatwiona. Także pod tym względem dużo, dużo łatwiej, szybciej, wygodniej. A efekt, no to zobaczymy za jakiś czas. Do zobaczyska.